Cześć widzowie, następny odcinek z Fisch. I następny odcinek na moim kanale. Widzowie, nie udało się niestety wbić 25 lajków, więc w sobotę będzie rozdanie, ale jeśli dobijecie tam pozostałe 3 lajki, żeby było 10 lajków, to rozdam... Jakiego by wam tu rozdać? Będziecie mogli, ten kto wygra, to będzie mógł wybrać dwa. Albo Blue Whale, takiego. Albo będziecie mogli wybrać Megalodona. To już od was zależy, możecie wybrać sobie. No i jeszcze ewentualnie będziecie mogli wybrać sobie tego dzień tego. No zobaczę jeszcze, coś wam może dołowię, to zobaczymy. Jak widzicie, jest zima i z racji tego chciałam w tym odcinku wam też was zaprosić na serwer, na którym możecie się wymieniać specjalnie dla graczy Fisch. I generalnie też na moim serwerze Discord dla widzów też macie tam linka na samym dole, jakby na czacie takie specjalnie stworzone, tam możecie dołączyć się. Ale to za chwilę wam pokażę. Na początku spróbujemy wyłowić na Snowcap Island takiego małego secreta, który jest w tym update dodany. Nie wiem, czym to się opłaca łowić, dlatego będę łowić sharkedami. W sumie lepsze byłoby to, więc połowimy sobie tym. Tylko nie wiem, czy tu w sumie łowić teraz, ale dobra, tym połowimy. Wiem, że trzeba na górę tam pójść. Mam nadzieję, że się go szybko uda nam zdobyć, aczkolwiek fajnie jakby miał Aurorę Borealis. No ale niestety nie mam kasy, bo kupiłem właśnie totemy specjalnie. Więc nie mam. A wczoraj mnie nie było, dlatego nie było tego odcinka. Jedynie właśnie z tego to generalnie wynika. Właśnie w tym miejscu ponoć można wyłowić taką jedną rybę. Spróbujemy, czy spróbujemy to wyłowić. Czekajcie. Czemu ja nie mam dźwięku? Szejka nigdy nie miała dźwięku? Czekaj, chyba miała, nie wiem. Trudno. Nie wiem tam. Ale chyba nie było. Więc tak wam powiem. Jak widzowie, jak mi się uda wyłowić, to dam wam znać. Widzowie, właśnie łowię go. Na szczęście w końcu. Naprawdę łowiłem, dołączyłem się jeszcze raz na ten serwer, jakby na inny. I naprawdę No naprawdę dużo tego połowiłem. To jest mało, ale tam bardzo dużo wyłowiłem. Tutaj nie wszystkie też ryby się pokazały. Zużyły mi się wszystkie sharkheady. Bo miałem ich ponad 100. Teraz to shrimpami, więc naprawdę, naprawdę bardzo trudno było. No ale mamy to, udało się. Naprawdę, było trudno, no ale się da. Jak widzicie, da się. Dobra, chodź tutaj, chodź tutaj. Myślałem, że to jest w ogóle oszustwo. Jest! Baby. Baby tego. Nie wiem, co to jest, nie baby. Pokaż się. Jest, ale malutki. Widzicie, jaki słodki? Dobra, teraz idziemy go zaprejsować troszkę. I też trochę tych rybek, jak widzicie, wyłowiłem. No, trochę tego wyłowiłem. Więc trochę tej... O, to jest merchant, dostałem trochę kasy. Dzień dobry. 15 tysięcy. Nie wiem, co się z tym dźwiękiem stało, ale trudno. To nic nie przeszkadza mi. Dobra. I teraz płyniemy. Za chwilę wam pokażę ten serwer. Ale najpierw go zaprejsuję. Jeśli ten odcinek będzie mieć 10 lajków i ten, co idzie w sobotę, on będzie rano, tak około, myślę, po południu będzie rano, będę go nagrywać w sobotę, to jeśli tam będzie 20 lajków, to rozdaję wam tego. Naprawdę, rozdam go wam, dam wam go, ale pod takim warunkiem. Ale dobra, póki... Ja, no właśnie, jeszcze włożyłem Enchant Relic do tego, no ale bierzemy teraz tego gostka. Fajnie jakby był shiny, go znalazł shiny, zaprejsowałem. Więc wiecie, będzie fajnie bardzo. O, jest większy. Chciałbym, żeby był na pewno większy. Bo na pewno będzie lepiej. Kurczę, no coraz większy, ale dalej za mały. Jest bardzo duży, ale nie, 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 nie. Negatyw. Taki ten, nie, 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 nie. Silver. Też nie. Dobra. Big ten, nie, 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 nie. Proszę. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie chciałam tego. Się zawsze to myli, ile to jest warte? 3, 3, 3, czekajcie, czekajcie, ile? 3250, no na pewno na kasę nie jest dobry, no ale wiecie. Chodzi o to, że jest secretem. Więc musimy już trochę poprejsować, ale fajna rybka. Szkoda, że taka trudna do łowienia była, no ale trudno.
Elektryk fajny, ale to nie to jeszcze. Brakuje trochę jeszcze, trochę i shiny będzie. To nie to. No proszę, niech coś fajnego będzie. Czy trochę mam tej kaski, no ale nie chciałabym wszystkiego wydawać. To nie to. Nugatti fajne, ale nie to. No, malutko brakuje. No Big też to nie to. Coś, no dajcie shiny, ten też nie. Czy miał potem więcej jak coś kas, to się nazywało Snow Cap, to może tam mam Bistariusz. To może dać dodatkową kasę. Nie? Aha. Tego się nie spodziewałem, bo tam w innych miejscach jeszcze są ryby. Mało brakuje. No nie, no czemu? Jak będzie następny big i duża waga, to już zostawiam. Chyba nie uda się. Chyba się... Dobra, jeszcze są szanse. Mozaik fajne, ale nie.
Big ten... Tego, nie, nie, nie. Wiem, to taki, że większa jak będzie big też wersja i chodziło na przykład, że w dwóch rękach się, jeśli będzie tego w dwóch rękach trzymany. Póki co na to nie wygląda, ale jeszcze może się uda i mam nadzieję. Musi się udać. Dajcie like, jeśli uważacie, że tu będzie. Ostatnie kilkanaście, chyba ostatnie tego, ostatnie chyba 12 prób, coś koło tego. Ach, takie fajne, ale dalej za mało. Proszę. Musi się udać. Coraz mniej. Za mało już. Dobra, chyba go zostawimy. Tak sądzę, widzę, że póki co go zostawimy. Ale jeszcze możemy inną rybę spróbować zaprejsować. I to jest... Gdzie to było? Bo albino to chyba nie jest jako, on jest chyba po prostu rzadszy, bo ja takiego wyłowiłem. O nie, to nie jest stały efekt. Frozen? Tak, doskonale, doskonale. W sumie nawet jest chyba lepszy. Więc dobra. A teraz wam, widzowie, pokażę, jak wygląda Discord, ale poczekaj, sekunda. Dobra, widzowie, jesteśmy już w Discordzie. I tutaj na moim kanale Discord możecie sobie zjechać na dół, tu macie tutaj zaproszenie. To właśnie jest mój serwer. I generalnie chodzi o to, że tutaj generalnie możecie się wymieszkać. Tutaj macie trading, rozmowy, poczekalnia, reporty, możecie reportować graczy, update'y z gry Fish, będziemy mogli razem grać na update'cie. Powitanie oczywiście zasady, informacje o aktualizowaniu serwera. Jeśli chcecie dostać rangę Fish, gracz Fish, to musicie po prostu napisać mi na prywatnym cokolwiek i mianowicie dostaniecie tą rangę.
Weryfikację musicie zrobić, żeby odblokować inne kanały, więc to nie jest trudne, po prostu tutaj macie i klikacie tutaj, w tym miejscu. A jeszcze mi się dodam tutaj rozdania, ale to myślę, że kiedy indziej. A teraz wracamy do Fisch. Dobra, jesteśmy w Fisch już, no i możemy popłynąć sobie dalej, bo mam plan teraz taki, widzowie, żeby mianowicie spróbować zrespić któryś event, zobaczymy, który się uda. A generalnie chodzi mi o to, żeby zrespić Mobi, bo bardzo bym chciał mieć Mobiego. Więc może się uda. Nowy sezon jest. Może się uda, może się pojawi. Dobra, pojawiło się, ale chyba nie takie. To na wypadek mgłę. Może się uda. Tutaj na pewno to będą łowić na pewno z Stevedami. Ale to będzie tak, albo to będzie za tym. Tak, będzie za tym i płyniemy w tą stronę. No dopiero się zaczęło, więc płyniemy w tą. A tymczasem myślę, że będziemy powoli respić następny event. Niestety nie ma tych, no ale dobra, trudno. Idziemy łowić. Spróbujemy wyłowić dwa, myślę, że się uda. A widzowie, jak zacznę łowić wieloryba, to dam wam znać. Widzowie, łowi właśnie wieloryba i to jeszcze Heavenly. Prawie bym go puścił przez przypadek, jak chciałem zrobić nagrywanie, to przez przypadek wyłączę nagrywanie, jakby mam nowe nagrywanie, więc będę musiał to domontować, ale nieważne. Więc łowimy Heavenly, bardzo chciałam go, udało się, na szczęście. Z minisekunda, nie zerknąłbym się na ekran i bym już mi się spuścił, więc nie fajnie. A w ogóle jeśli ktoś przed tym ucięciem, jeśli widział, ile miałam strajka, to wie, ile zajęło mi włowienie takiego jednego. Wiecie, to będziecie wiedzieć, a następnego moim zdaniem nie ma sensu płynąć. Więc popłyniemy sobie drodze, czy potem używać totemów, aby zrespić następne jakiegoś, na przykład Megalodona Krakena, bo będzie fajnie bardzo.
O, płynie za mną sobie. Nie, a tu w ogóle jak to by ktoś chciał, tu jest ten mile, tutaj sobie taki bunkier z takim kotem jakby, właśnie na tej wysepce. Tylko nie wiem, o co dokładnie z nim chodzi, więc wam nie powiem. No ale wyławiamy sobie go na spokojnie. To teraz ławiam na spokojnie, przy tym nie było na spokojnie. Idziemy sobie od tej strony. I patrzcie, no i czemu by nie. Jesteśmy sobie na Musawood i wyławiamy, jak widzicie, Heavenly w hale wieloryba. W hale w Blue w hale, czy w hale Blue, nie wiem. Co? Heavenly Blue w hale. Świetnie. Nie ma co chodzić z tym dźwiękiem, tak się czasami baguje na różnych serwerach. Proszę bardzo, Heavenly jest. A teraz spróbujemy użyć w sumie totemów tylko tych. Będziemy używać. Więc i co będziemy? A inne ryby sprzedamy sobie. No się to nie jest tak źle. To widzowie, jak ktoś się pojawi, to dam wam znać. Widzowie, już to jest. Już pojawiła się Scyra. Myślałem, że pojawi się Megalodon Kraken, no ale Scyra będzie nawet lepiej. Mam nadzieję, że uda mi się ją wyłowić. Oj, Megalodon, ale my pójdziemy na Scyrę, bo jednak bardziej mi na tej Scyli zależy. Będę myślał łowić Siwedami, bo i tak laka mam dobrze, moim zdaniem. Wiem, jaka pora dnia jest najlepsza, dlatego uznajemy, że dajmy żadną. No ale wiecie, nie wiem, czemu w ogóle ten glider teraz jakoś, on się czasami tak baguje. Że jest wolno, leci o wiele wolniej, niż by leciał normalnie. To się tak baguje. Generalnie to serwer cały zbagowany, te prywatne. Przynajmniej mu ten. I bo on działa, teraz to działa tak, że albo dźwięk, no albo to, więc nie wiem. No dobra. Idziemy. Dobra, lecimy. Tu dolećmy.
Tak jak wam mówiłem w poprzednim odcinku, no, że trzeba mieć te 3 secrety, żeby tu się dostać. No a to moim zdaniem nie jest jakieś trudne. Myślę, że na spokojnie wam się uda. No ale wiecie, no musicie jednak połowić, no jednak tego Fisha naprawdę trudno jest. Tego też to jakoś secreta nie jest trudno wyłowić. Pewnie pokazywałam już wam przedtem, a ci co nie wiedzą, to jest właśnie ten. Bardzo fajny jest. To. Więc na spokojnie uda wam się to zdobyć. To nie jest trudne. To jest też to jest najlepsze miejsce do zarabiania kasy, aczkolwiek nie wiem. Ale tak, no bo mniej więcej na odcinku w sumie tam gdzieś ja też dużo zarobiłem, bo chyba w 10 minut zarobiłem coś koło tego, coś koło 200 tysięcy, chyba 150 to było, więc moim zdaniem bardzo dobrze. No ale to już jak wy tam uważacie. Jest Scylla, jest Scylla. Połowimy tym. Myślę, że się uda wyłowić. Mam przynajmniej taką nadzieję. Fajnie, jak tutaj ktoś ma Game Passa tego na respienie łódek. Że sobie może tutaj normalnie taką, to może sobie łódkę zrespić. Fajne to też jest. Tak się da. A na przykład pisze, że nie, a nie, że pisze nie można, czy coś takiego, więc moim zdaniem to jest spoko. Szkoda, że nie mam wędki tej za milion, żeby mieć większego wielolaka na Scylę i ogólnie, ale trudno. Następnym razem będę mieć, myślę. Naprawdę bardzo bym chciał, żeby to się zaczepiło. Jak się, widzowie, jak się skończy Scylla, jak odejdzie, pójdzie sobie gdzieś tam, albo jak ją zacznę łowić, to dam wam znać. Mam nadzieję, że uda mi się, że dam wam znać, jak będę ją łowić. Widzowie, niestety się nie udało mi wyłowić Scyly, no ale jak widzicie, naprawdę dużo ryb wyłowiłem, no ale niestety się nie udało wyłowić. Więc widzowie, to będzie na tyle w tym odcinku i do zobaczenia z tego odcinka, który będzie niebawem.